The lowlands slow, the lowlands slow.
Rybą, byle to nie była ryba za mała. Czyli może być to dorsz, może być to sandacz, może być to pstrąg. No, gotowałem naprawdę z wielu różnych ryb, a laszle, także tutaj mamy pełne pole do popisu.
Czyli drodzy Państwo, zapamiętajcie, że jeżeli nie ma dobrego łososia w sklepie, jest także możliwość w ramach substytutu zastąpienia tej ryby inną, byle byłaby duża na tyle, żeby można było ją ładnie pokroić w kostkę.
Tak jest. To idzie.
Myślę, że na chwilę może jestem pod wrażeniem tego, jaką ciężką pracę tutaj wykonujecie. Fantastycznie Wam idzie, więc trzymamy kciuki, żeby tak elegancko szło do końca.
Teraz tak. Do zupy będziemy dodawać wino, drodzy Państwo, ale to można podawać tę zupę dzieciom, to nie ma problemu, ponieważ alkohol wyparowuje szklankę alkoholu. Jeżeli robimy dla 4 osób, wyparowuje nam w ciągu paru, kilku minut nawet i wtedy ten alkohol po prostu go nie ma i możemy podawać dzieciom. Dobrze, czyli mamy tak, mamy tutaj paprykę, mamy cebulę, za chwilę będziemy wrzucać rybę i
Padło pytanie, jakże podchwytliwe. Bo, drodzy Państwo, to była tu mowa o wielu rybach, stąd może ta... No.
ja tak się staram, bo my jesteśmy troszeczkę z czasem chyba, prawda? Będą w całości, droga pani. Tytułu nieprzyjemności. Wolałbym takich rzeczy uniknąć. Dlatego po prostu wolę dokwasić cytryną. Wiadomo, że z winem jest wytrawniejsza, dlatego mówię, że w przepisie na 4 osoby szklanka wina, czy szklanka, czy pół szklanki białego, wytrawnego wina. Naprawdę było w czym wybierać i naprawdę fajne były te rzeczy. Także byłem bardzo pozytywnie zaskoczony i jak już mówiłem, mam swojego faworyta, aczkolwiek czekam, żeby tutaj... On jest bardzo mocny w smaku, także trzeba z nim uważać. Naprawdę.
Dobrze, teraz proponuję oczywiście za ochłody. Albo mniej. Już się skończyła wódka. Do brydża krzyknął siwy plak i z miejsca rzekł dwa kiesiki, cztery piwka na stół. Popielniczkę też jakąś tam. A mój w dwa palce obtarł nos, to znaczy, że nie Sacramento.
Ja poproszę grenadynę.
Hiszpańskie dziewczyny.
Buen apetito, señor.
Ahoj, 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 zespół Hubryt po raz trzeci dzisiaj. No właśnie, proszę. Ale to nie ja, proszę pana. Do zera. Uwaga, w których grach można typować do 10 liczb? Na imię? Iza, powiedz, co ty robisz w kuchni takiego wyjątkowego, że wszyscy przychodzą na imprezę do Izy i wiedzą, że będzie jedna wyjątkowa. Ja się u ciebie nie byłem, Iza, dzisiaj na obiedzie. Ale słuchajcie, w takim razie jesteście dżentelmen, cześć, jak masz na imię? I jeszcze Keno, okej? Może Keno, dobrze, to słuchaj, fantastycznie odpowiadasz, naprawdę niesamowicie to robisz. Uwaga, teraz w związku z tym odpowiedź B 150 tysięcy, czy odpowiedź C 10 zł. Maciek. Słuchaj, nie wiem, bo grasz w zdrapki, no niesamowite, po raz pierwszy udało ci się poprawnie zgłosić do udzielenia odpowiedzi i udało ci się udzielić poprawnej odpowiedzi. Dzięki temu znaleźć fantastyczny. O proszę, no właśnie, jak będziesz jutro jechał do Mielna, to już masz gotową zabawę. To dla pani Halinki, lodówka podręczna i za plecak od Lotto. Dziękuję bardzo serdecznie, bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję Maćku. Panie i panowie, to był konkurs Lotto. Ja przypominam, że zapraszamy do niebieskiego namiotu. Dzisiaj nasza kolektywa czeka na was. Wszystkie typy gier są dzisiaj do waszej dyspozycji. A my, drodzy państwo, mamy jeszcze chwilę. Widzę, że konkurs plastyczny już ruszył.